Święty Paweł dzisiaj mówi o ludziach o słabym sumieniu. Co to w ogóle jest sumienie? Sumienie to jest takie miejsce, które jak chcemy coś zrobić złego, to zaczyna się palić, pojawia się ogień, takie ostrzeżenie. Powiedziała kilkuletnia dziewczynka na pytanie, co to jest sumienie. Otóż ludzie o słabym sumieniu to są ludzie, u których albo ten ogień już w ogóle się nie pali, bo został zadeptany, albo tli się ledwo. Także człowiek nie jest w stanie odebrać sygnału ostrzegającego, że oto dzieje się zło. Najbardziej człowieka o słabym sumieniu można pogrążyć, popełniając grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu. Nie będziesz miał bogów obcych przede mną. A więc zabobon, a więc bałwochwalstwo, a więc agnostycyzm, czyli uznanie, że Bóg istnieje, ale nie jest w stanie w żaden sposób uczestniczyć w życiu człowieka, a więc ateizm, a więc inne grzechy, które mogą odebrać nadzieję człowiekowi, zwłaszcza temu, którego wychowujemy.